Ty mówisz gdzieś w granicach osiemnastu.
Tak.
Tutaj droższa, tak?
No trochę. Najdroższe,
Chłopie, kur... jak możesz w takiej koszulce chodzić? Czy mogą ludzie przestać ściągać tak koszulki? Tylko łapać od dołu? Przecież to kur... wygląda fatalnie.
najdroższa jest ta z Solidarnością.
Tak?
Tak.
No bo tu jak mówisz, że gdzieś tak w granicach osiemnastu złotych, no to, to raczej nie będzie sensu, nie?
Okej.
Ale ta, no mogę zerknąć.
Dobra. Znaczy ta w pudełku też jest droższa, nie? Ona też tak, ten kanał bydgoski.
No to pokaż. No właśnie, siedemnaście złotych.
Solidarność?
O.
No dobra.
Czekaj, zaraz ci pokażę, co mi tu wynalazło.
To w menniczym, nie?
Kopiec Wyzwolenia.
Tam stan. A.
To jest to, czy nie?
To nie, to, to Solidarność chyba dwa.
Kopiec Wyzwolenia.
Okej, okay, to Solidarność w takim razie ja dostałem.
Aha.
To tak, tak, to, to za siedemnaście jest Kopiec Wyzwolenia, to jest Solidarność, nie?
<laughs> Kanał Bydgoski. Pokaż tą.
To jest chyba moja trzecia z Solidarnością.
Ale to skąd masz te monety?
Zbieram. To normalnie
Dobra, czyli co, chłop zbiera pięciozłotówki, kur... unikalne, żeby mu za to więcej zapłacili?
ludzie płacą tym, nie? To, to jest pięć złotych warte, tak jak to normalnie płaci.
Okej. No, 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 no.
Czasami w Żabce na przykład wydają.
Czyli ktoś ci zapłacił tą monetą?
Też, ale też zbieram sam, powiedzmy, jeżeli gdzieś tam ktoś ma, to kupuję od niego. Mam dwójkę taką fajną, w takim srebrnym kolorze, dwieście trzydzieści złotych. To jest Katyń, Charków i tam ten trzeci jeszcze.
pięćdziesiąt dziewięć złotych znalazłem. I to chyba byłoby na tyle, bo tutaj jest... Sprzedano w licytacji za siedemset sześćdziesiąt jeden.
No ja to jak możliwy destrukt jakiś.
A nie, to coś... A, no, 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 no. Destrukt. Ładnie poszło. I tam mówisz też?
Ta też, tam jest, to jest około tam chyba pięćdziesiąt, sześćdziesiąt. Ciężko to będzie otworzyć.
Ciężko. To ile byś na przykład za tą chciał? pięćdziesiąt dziewięć złotych ja znalazłem na Allegro.
No tak myślę, że w tym stanie to nie wiem, dwadzieścia pięć, do dwóch dych mogę zejść.
Czyli dwadzieścia złotych.
No to stuwa będzie.
czterdzieści. Mhm. Żeby coś na tym zarobić, to ja bym mógł zaproponować. A tu też jest jakiś destrukt, czy co to jest? Czy ona taka jest?
Może być uszkodzona naturalnie. Jeszcze takich nie oglądałem.
A nie, to ona tak... To ona taka jest, no. Po piętnaście złotych bym zaproponował.
O dwie dychy za Solidarność, piętnaście za tamtą. Dałoby radę.
Może się uda, no.
Okej.
I ty masz to osobno na sprzedaż?
Mm.
A, y, moment, jeszcze mam dwudziestkę siedemdziesiątego szóstego.
I to jaka wartość jest?
Co mogę tanio oddać tam.
Taką chyba nawet znalazłem. Nie, ja dziesięć złotych znalazłem. pięć stów.
Ale to zależy od stanu, nie? Bo to...
No właśnie, to jest to, to czemu dwie monety takie same mogą być, jedna stówę warta, druga tysiąc, nie? dwieście sześćdziesiąt tu jest jakaś, jest siedemdziesiąt.
Szósty.
Nie.
tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty trzeci.
dziewięćdziesiąty trzeci. A, no dobra, czyli to jest ta nowsza.
Nawet za trzy złote jakieś to są. cztery pięćdziesiąt.
To mogę zostawić za darmo, jeżeli chcecie, potrzebujecie.
<laughs> No jak chcesz, no ja nie potrzebuję.
To ja mogę zostawić wam jak ten, możecie komuś dać ewentualnie.
Nie, no zostaw sobie, będziesz miał.
Dobra.
To możemy zrobić, czyli by wyszło nam ile? trzydzieści pięć, tak?
Jo.
Dobra, to jest Pokeball do Pokémon chyba i też tego jakiegoś tam na Switcha.
Co to k***a jest?
I no, tu się łapie Pokemony.
A co się z tym robi?
<laughs> Ja nie wiem, ja to kiedyś od brata dostałem, bo on dostał to od szwagierki, która już nie jest moją szwagierką, więc yy, leży sobie i nie wiem, czy w ogóle było używane w zasadzie, a to jakieś takie astronomiczne
Czemu oni za każdym razem jakieś śmieci Chińczyka przynoszą?
kwoty widziałem. To się nazywa Pokémon, Pokeball Plus, coś takiego. I tam jest du- i tam jest jakoś dużo takich podrabianych z AliExpress czy coś.
Pilot Nintendo.
A tutaj ten jest ten, jest oryginalny.
Skąd wiesz?
No to kupiłem go jako oryginalnego. Czy nie kupiłem?
Ale kupiłeś używany.
Czy nie? Nie, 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 nie. Ja to dostałem. Więc w zasadzie nawet w sumie nie wiem, czy jest oryginalny, ale no, tak bym obstawiał.
Prawdopodobnie jest, tak?
Tak bym obstawiał. Ciężko to zweryfikować.
No czterysta był używany.
Ciężko to zweryfikować.
Nie wiem. No mi on taki wygląda na takiego właśnie... Z...
No one takie są. <laughs> To takie jest.
Nie wiem, kurczę, żebym to chciała, wiesz? Archiwum Allegro sprzedano przez Kuptera za sto dwadzieścia złotych. No pięć dych bym zaryzykował.
No, myślę, że mogę się zgodzić na tyle. Mi to leży, ja tego w życiu nie użyję, więc...
No, no to masz pięć dych.
No i mi to odpowiada.
I tylko będę potrzebował jakiś dowód. Na kogo to napiszemy?
Na mnie może być.
Ja jeszcze mam jedną rzecz.
A jeszcze coś jest.
Tak.
O.
Ja szczerze nie wiem. Znalazłam to w domu dziadków. To jest jakiś medalik z lądowania na Księżycu.
Ale to jest kupione takie, jako takie świeże chyba. Po prostu.
No, bardzo stare raczej nie jest, ale skąd to?
Jakaś pamiątka czy coś takiego.
No ale skąd, po co, dlaczego?
Znaleźliście to w internecie?
Ja to po drodze znalazłem na jakiejś ukra- ukraińskiej albo rosyjskiej aukcji.
Ale bez ceny, nie?
To, to około chyba tam pięćset dwanaście rubli, jakoś tak <laughs> dwadzieścia pięć złotych. No.
Czekaj, bo wyszłoby nam tutaj... Yy, ty mówiłem czterdzieści za monetki, nie? pięćdziesiąt, to mam dziewięćdziesiąt, stówę za wszystko?
Jo, pasuje.
Myślę, że gitara to może za, za paliwo się <laughs> zwróci.
To dawaj dowód i... Dawaj dowód i piszemy.
Zaraz do Lipien, jak na wykopaliska, to bliżej będzie już.
Już codziennie będziemy jeździć.
Jakie wykopaliska?
Archeologiczne, to wiesz, w Pyrzycach.
O, archeologami jesteście?
Nie.
Tak.
Ona jeszcze jest studentką, więc my jesteśmy już archeologami.
To mogę was zatrudnić na działkę moją, bo potrzebowałem archeologa.
No.
O!
<laughs> Nie mam wizytówek, skończyły się akurat.
Ale nie, wy chyba się nie zajmujecie takim czymś, nie?
Znaczy to się każdy może zajmować.
Jak to, jak to, ale ja miałem po prostu na działce obszar objęty wykopaliskami jakimiś
No.
Czy
Nadzorem archeologicznym.
archeologicznymi.
stanowisko?
Tak, no i przy wykopie musiał być archeolog i patrzał.
Coś takiego? Nie, no to generalnie... No, nadzór, no.
A, no, no i takie coś też robicie?
No, możemy.
A, ile takie coś kosztuje?
No, to zależy.
No zależy.
Bo,
To jest tak.
Jezu, jak mnie męczą tacy ludzie, kurwa.
bo sam...
Połowa odcinka o tym, kurwa, że, że chłopy, kurwa, przyszli, kurwa, w czterech na browara pozbierać, kurwa, i śmieci przynieśli.
Bo jeszcze będę kopał.
<laughs> To nie wiem.
No się kolega latrynami zajmuje. Tak,
Tak, to jest żeby było.
Bo jest jakaś różnica na przykład, jakbyście coś znaleźli? Czy jak nic nie znajdziecie?
Czyli przy budowie, tak?
No.
No to się trochę przedłuża czas.
No właśnie, o to chodzi, żeby nic nie znaleźć.
Nie. To tacy też są.
Tacy też są, tak.
A wy tacy nie jesteście?
Nie.
Kurde, to nie, to nie zatrudniam was.
Nie, to możemy dać namiary na kogoś, tak robi.
W sumie macie takie stroje jak archeolodzy, no.
Specjalnie z wykopu od razu mówię, jemy tylko obiad i jedziemy do Drezdenka.
Brudni.
A fajne rzeczy wychodzą, takie jak na przykład dwudzieste w Polsce, nie? Tam grzebień, który jest dwudziesty w Polsce.
No to znaleźć.
I co z tym robicie?
To i to jest z Polskiej Akademii Nauk, wszystko, więc to idzie na razie na badania do Polskiej Akademii Nauk, a potem wystawa w Pyrzycach będzie w grudniu.
O.
No, będziemy się starać, żeby muzeum otworzyć wreszcie jakieś takie z prawdziwego zdarzenia w Pyrzycach, chociaż to niestety jest długa, długa.
Zobaczymy,
Tylko tak szczerze, kurwa, kogo te muzea kurwa, interesują z jakimiś starymi śmieciami sprzed dwustu lat?
Droga.
Dobry, siema. Siema, siema.
Co tam?
Nic, w porządku. Co, zdecydowałeś się?
No przyszłem zobaczyć ten łańcuszek twój.
Nie zdecydowałeś się, chcesz jeszcze zobaczyć?
Jeszcze zobaczyć, no.
To czekaj, bo sejf jest schowany.
Ale kieta.
No ja teraz za każdym razem jak go wyciągam, to mi się taki cięższy wystaje.
Czyścisz?
Nie, że wcześniej mi się wydawał gruby, teraz mi się taki cienki już wydaje, nie wiem czemu.
Dobry, nie? Fajny. Inwestycje zawsze, nie?
Ha! Ha! Inwestycja. Chcesz inwestować w złoto, to kurwa, to sobie monetę kup. A nie łańcuch, który ma splot królewski i płacisz za wy, wy, wyrób jubilerski.
Splot. Ręcznie robiony ponoć.
Ta?
No niby tak, nie? Te królewskie ogólnie chyba są ręcznie wszystkie tak y, plecione, nie?
Cena też dobra.
<laughs> No, cena też jest dobra.
Ale duży, nie? To muszę sobie skrócić chyba. Środek drogi.
No albo bransoletkę, nie?
No to właśnie.
Bo, to z, bo z tego to pewnie więcej, więcej byś zapłacił, jakbyś miał z tego robić jakiś ten, nie?
No, no. No waży czterdzieści pięć.
Teraz sobie go piknę tylko. trzynaście sześćset.
Będziemy targować coś, nie?
Możemy spróbować. I to
A bo on jest bez zapięcia teraz, nie?
No on nie ma zapięcia właśnie, nie?
no, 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 no.
I tu masz tak, pięć osiem pięć, czterdzieści pięć, trzydzieści dwa i to jest liczone tą kwotę.
Siemanko, Kubuś.
O! Ochroniarz weszedł chyba.
<laughs> Przyszedłem ty, bo z randki przyszłem, Kuba, ten.
Czekaj, teraz ja kupuję.
Czekaj, ja tylko interes zrobię.
No.
I to, ta kwota to jest trzysta złotych za gram liczona, nie? To trzynaście sześćset, pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć czy sześćset?
trzynaście
A po, po ile, po ile złom skupują? No to zależy też w sumie od próby.
pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
No i to masz trzysta za gram, nie? Myślałeś, że za ile?
No nie wiem.
Zobaczył za tym pierdolką.
Od dwunastu zaczniemy.
dwanaście.
Chyba się zaręczę, wiesz? Ale pieniędzy mi brakło, ty.
Czekaj, czekaj, bo tu mam poważnego klienta.
No.
<laughs> Chłop kupuje kietę za dwanaście koła, ku...
A jakiś jarząbek, który przychodzi kurwa, zastawić słuchawki kurwa douszne zużyte, kurwa, żeby mieć na browara, mu się wpier... w telenowelę, nie?
No to poczekam, no. Zaraz zobaczę, co tu masz ciekawego. To idę.
Jest to kurwa nabite, no.
Ogólnie jakbyś gdzieś tak nowe chciał kupić takie łańcuchy, nie? To masz w granicach pięciuset, a osiemset za gram.
Ta.
No.
Dużo.
I jak mówisz, że dwanaście, to od razu ci powiem, że nie ma szans, ale jakbyśmy zrobili na przykład dwieście dziewięćdziesiąt, no to wychodzi i tak ponad trzynaście, no ale równe trzynaście to niecałe dwieście dziewięćdziesiąt za gram wtedy masz, nie?
No, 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 trzynaście. Stówę niżej.
dwanaście dziewięćset.
dwanaście dziewięćset.
dwieście osiemdziesiąt pięć to jest dwieście osiemdziesiąt pięć złotych za gram, no to masz dwanaście dziewięćset. dwanaście dziewięćset można byłoby zrobić.
Dobra.
Wierzysz?
Yeah.
No, nie sprężę się pan. Nie mam czasu, kobieta, kobieta czeka, kurwa, na
Ten jest tutaj dobry amigo, nie?
Nic zobacz.
pierścionek.
Tu śmiało byś miał bransoletkę, nie? No ale jak, jak tam uważasz, nie?
No ja pójdę go zmieszę i może sobie dorobię.
Zrobisz sobie najpierw sam łańcuszek, a to co ci zostanie, no to najwyżej się zapytasz przecież, nie?
Tak, tak, tak. No, no.
Jak krzyżyk, bo krzyżyków chyba żadnych fajnych do tego nie ma.
No. No jak nie, to mi może przykują, wiesz?
No bo to jest, to jest za mało, nie?
No to za mało do tego, nie?
Musiał być większy. Dobra, to piszemy. Karta gotówka?
Karta. Co, za...
Na swojej pary.
Będziesz się zaręczył?
No tak myślę, no chcę się zaręczyć, wiesz.
Ty pierścionek będziesz kupował?
No to myślę, że tak.
O kurde, czyli randka się udała.
No, udała się, ale to...
Dopiero z randki?
Ale to, to teraz trzeba się zaręczyć, nie?
dwanaście dziewięćset.
Zobaczymy, co tam wyjdzie z tego wszystkiego. Najwyżej, najwyżej pierścionek zabiorę i do Lombardu przyniosę, no co?
To nie będę ci pakował w woreczek jakiś tego, nie?
No nie, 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 nie.
Od razu na szyję. Tu masz paragonik, schowaj sobie.
Bierz tego pierścionka, pokaż.
No to ja muszę zobaczyć te pierścionki.
Będzie przydało. Dobra, dzięki Kubuś. Na razie.
No.
A jaki budżet masz? To ja ci od razu powiem.
Tak do tysiąca?
Kurwa, ty! To byś se kurwa jedynkę wstawił, a nie na pierścionki wydajesz.
No co? No tak.
No nic, nic, nic.
No to co, ale ja najpierw muszę zobaczyć, wiesz. Kobietę poznałem przedwczoraj, to ty myślisz, że to takie proste? Trzeba zobaczyć. osiem, trzy, dziewięć,
A wiesz, jaki ma rozmiar palucha?
Wiem.
Jaki?
Bardzo mało. Taki złoczki, to się przydał. Ten będzie za duży.
To może najlepiej jakbyś przyszedł z nią i jakby jej, żeby jej się spodobało.
A nie, to właśnie ma być niespodzianka, a nie. To ma być niespodzianka, a nie, że... Nie.
Okej.
Ten by może i pasował, tak myślisz?
No pasowałby jej.
Zobacz. Pasowałby, nie?
No, kolory.
To weź, weź mi go, weź mi go schowaj do jutra.
Nie robię rezerwacji takiej.
To nie.
Podejdź jutro, wybierzemy.
Mówisz?
No tak, nie będę ci odkładał, bo wiesz jak to jest różnie, nie?
No to nie odkładaj, no to, to pewnie tak szybko nie pójdzie, co? No widzisz, byliśmy dzisiaj na tej kolacyjce fajnej, takiej. Coś tam się zjadło, jakąś pizzę, coś, ale już się
Byli na dojeb... kolacji.
Ekskluzywnej w Amrach Kebab.
Zaręczyłem, znaczy zaręczyłem się tak, wiesz, jeszcze nieoficjalnie, ale bez pierścionka, także to musi być pierścionek, no to inaczej nie ma.
Bez pierścionka.
I tak trzeba to kurwa, ugrać. Ale fajnie by było, żeby został ten pierścionek, bo akurat mi się podoba, ci powiem.
Dobra, czekaj, bo...
Myślę, że jej też się
O, ja myślę, że mu zapłacili dwadzieścia złotych, żeby tu przyszedł i wystąpił.
spodoba.
A obiecałeś jej.
No.
No zobacz, ile ich mamy. Coś na pewno wybierzesz.
No ja wiem, że coś na pewno wybiorę, ale mówię ci, mój budżet jest ograniczony. No nie, do tysiąca, jak mówiłem, do tysiąca to do tysiąca.
No to mówię, że coś znajdziemy, mam tego mnóstwo.
No. No i elegancko, no to jakbyście znaleźli do tysiąca, no to by...
Znajdziemy, tylko że musisz przyjść z pieniędzmi najpierw i będziemy szukać.
Znajdziecie? No tak, wiadomo, o co chodzi. No.
Co potrzebujesz?
Pod zastaw. Tak zawsze pięć dych potrzebuję. No i powiedz, e, wedle mnie, nie? Zobacz sobie na internecie, jest na TikToku, przed chwilą mi chłopak pokazał, nie? Tam pokazują, nie? Co mnie skuli do gabaryty, nie? Przecież ja mandatu te tysiąc dwieście nie zapłacę, no bo skąd ja biedny im zapłacę te tysiąc dwieście złotych, nie? To sobie wolę z dziesięć dni posiedzieć, nie? A wyzywałem ich? Nie wyzywałem ich, byłeś świadkiem na oczy. Ja ty, funkcjonariuszy nie, nigdy się nie wyzywa. Nikogo się ludzi na mieście nie wyzywa. I widzisz, jak mnie ukochali, wzięli i jeszcze mówi, jeszcze pięćset złotych, jak mnie wzięli, nie, do tej gabaryty, nie, z Gorzowa, nie? Mówi, jeszcze pięćset złotych masz, nie? Za to, żeś nas... Tak mi powiedział ten młody Jungs. Ja tego nie odpuszczę.
A jak tam zdrówko?
Moje jest akurat dobre, ale jestem na tych policjantów bardzo zdenerwowany, nie? No, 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 no na policjantów, no funkcjonariuszy, oni są e, państwowi ludzie. No ale za co mi tyle wywalili mandatu? Jak ja ich nie wyzwałem nic, ani w radiowozie. A ja mam o to żal, ci powiem i naprawdę szczerą pretensję do tych ludzi, nie?
Ja mam żal i szczerą pretensję, kur... Jaki wirtuoz słowa, stary. On ma szczerą pretensję i chuj.
Funkcjonariuszy. I co ten, a ten taki młody, nie? Co zaczął mi walić te mandaty? Ja ci dokończę, nie? Wziął mi go po prawej stronie, skuli mnie w tej gabarynie, żebym nie świrował. Ja mówię, a ja co narobiłem? Przyszłem sobie do kolegi, do Kamila, co so eko papierosy sprzedaje. Co ja biedny narobiłem? Nic nie narobiłem.
Eko papierosy?
Ile mandatu dostałeś?
tysiąc dwieście złotych. Ja mam ten mandat. Mandaty. tysiąc dwieście złotych. I jeszcze w radiowozie dojrzeć. A ja się mówię w radiowozie tak, nie? Mówię, no to panowie, funkcjonariusze, to wierzcie mnie albo na wytrzeźwiałkę, nie? Albo do Wawrowa, nie? Nie, bo ty głupi chłopak nie jesteś, ty jesteś normalny, nie? Nie pij już tego piwa, idź prosto do domu, nie? Czubki. No dla mnie to są czubki.
Podpisz.
No spokojnie. No ale gdzie tysiąc dwieście złotych? Stówę dostałem mandatu.
Za co?
No za picie piwa w miejscu publicznym.
Dostajesz stówę.
Tak, co mnie pan podleśniczy przywiózł krzyża. No to dostałem stówę, bo żeś nas wyzwał. Ja mówię, jak nie mogłem państwa wyzwać, funkcjonariusze, nie? No to pięćset, nie? Oni już wyjeżdżali i zawrócili, nie? Z Gorzowa cwaniacy. A ja tego im nie odpuszczę. Ja
No i co im kurwa zrobisz?
im nie zapłacę tego mandatu, bo ja za nic dostałem. No rozumiem, te sto złotych, ty, ty, rozumiem, sto złotych dostać mandatu, nie? Ale nie tysiąc dwieście złotych.
No widzisz, no co zrobisz.
No dobra, miał tysiąc dwieście złotych, to sobie życie na nowo ułożył, kurwa, a oni mu takie tutaj.
No byłeś naocznym świadkiem, nie? Dostałeś i żeś się patrzał, nie?
No, no trochę przesadzili, nie?
No gdzie ty? Tyle mandatu dostać, nie? Ale ja byłeś naocznym świadkiem, wyzywałem ich? No nie.
Nie.
Nic, nie wyzywałem. Wzięli mnie do gabaryny, zamknęli, jeszcze mnie skuli, żebym nie świrował, nie? No.
Znaczy ty dostajesz stówę pierwszą za pi- picie alkoholu w miejscu publicznym, a drugą stówę dostałeś, za, że przeklinałeś po prostu do nich, nie?
Tutaj, tak. W miejscu publicznym. I potem...
Bo oni ci zwracali uwagę, żebyś nie przeklinał, a ty przeklinałeś i za to dostałeś drugą stówę?
Tak. Nie, pięćset.
Nie, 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 stówę, a później, dos później dostałeś dwa razy po pięćset.
Przynieść ci te mandaty teraz? Tak.
No, ja widziałem te mandaty i łącznie tysiąc dwieście, a za co to dwa razy po pięćset to nie wiem. Ty wiesz?
Paragraf mi wymyślili, że chciałem ich lać niby.
<laughs>
Jak ich miałem lać, jak ja byłem skuty? Idę do Kamila.
No, nara.
Ja pier... to jest smutne życie, kurwa. Od zastawu do zastawu, żeby kurwa piwa się napić.